A ja zapytam o kolejne wyzwanie, czyli opakowania.
Mhm.
Liczby są nieubłagane. Przeciętny Europejczyk wytwarza 190 kg odpadów opakowaniowych rocznie. Za 7 lat to będzie już 209 kg, 19 kg więcej. I tak procentowo, biorąc pod uwagę udział rozmaitych kategorii tych opakowań, to plastikowe, czyli te najtrudniejsze do potem poradzenia sobie z nimi, rosną szybciej niż te 20% średnio. Państwo są w środku rozmaitych okoliczności. Z jednej strony opakowania muszą spełniać pewne normy, prawda? To jest jasne, to jest żywność. Z drugiej strony nie wy jesteście producentami tych opakowań. Opakowania drożeją. Tutaj można by ewentualnie trochę zminimalizować też koszty, ale na ile to się da? Jak Państwo w ogóle widzą przyszłość związaną z opakowaniami? Czy to będzie jakiegoś rodzaju szansa, czy to jest właśnie wyzwanie per se? Jak sobie z nim poradzić?
Rosnące koszty to jest jedno, z drugiej strony samych opakowań, z drugiej strony koszty związane z obsługą tej formy opakowania, tak? Czyli wszystkie opłaty, jakie na nas spoczywają jako wprowadzających czy wprowadzającego do obrotu, to jest kolejny wątek. Trzeci wątek to jest oczywiście oczekiwanie i konsumenckie, i biznesowe co do tego, żeby redukować właśnie plastik na rzecz, czy granulaty generalnie na rzecz opakowań papierowych na przykład, tak?
Ale też ma być ładnie zapakowane, jak Pani wcześniej powiedziała, to i bezpiecznie.
I bezpiecznie. I bezpiecznie, bo bezpieczeństwo akurat w naszej kategorii żywności i nadanie jej takiej formy właśnie, która spowoduje, że termin przydatności będzie dotrzymany, a konsument będzie czuł komfort przy otwieraniu tego produktu, to jest kolejny aspekt. No i finalnie właśnie konsument, znowu do niego wracamy i przekonanie go do ceny, do zmiany na przykład niektórych form pakowania, czyli chociażby z przejścia z tacki plastikowej, tak, do tacki papierowej, która jest droższa, no bo jest droższa, oczywiście jest dla środowiska bardziej przyjazna, łatwiej się takie surowce rozkładają, natomiast no, konsument musi za to zapłacić. Więc w kontekście tego, od czego zaczęliśmy, tak, czyli wzrostów kosztów i wzrostów cen, no rzeczywiście jest to duże wyzwanie.
I wydaje mi się, że chyba najuczciwiej będzie odpowiedzieć, że nie ma na to recepty dzisiaj. Nie ma pomysłu na to, w jaki sposób sobie z tym wyzwaniem poradzić jeden do jednego, tak? To znaczy myślę, że gdyby ktoś tutaj siedząc na tym fotelu miał to rozwiązanie, to jakby to panowie opublikowali, to <laughs> oglądalność byłaby zawrotna.
Znaczy by tu nie siedział pewnie, nie? Bo to...
Słucham?
Tak, i on, i my mielibyśmy...
Tak. Natomiast to jest bardziej dzisiaj sytuacja składająca się z tysiąca małych zadań, wyzwań dotyczących czy poszczególnych kategorii odpowiedzi sobie na pytanie, jak zastępować jedną folię inną, która ma wyższy na przykład udział recyklatów, jak powodować, że to opakowanie na przykład będzie dalej bezpieczne i dalej będzie dawało poczucie bezpieczeństwa konsumentowi, mimo że będzie cieńsze, tak? Bo tutaj rzeczywiście już wchodząc w takie technologiczne kwestie, no to też jest wyzwanie, że wszyscy oczekują, że folia będzie właśnie maksymalnie cienka, czyli minimalnie wpływała na środowisko, ale z drugiej strony my musimy zadbać o to, żeby ten produkt w tym opakowaniu przeżył tyle, ile deklarujemy w terminie przydatności. W związku z tym to jest, a propos łączenia kropek, tych doców tutaj mamy naprawdę tysiące i staramy się rzeczywiście w takiej codziennej, operacyjnej pracy mieć to mocno na uwadze.
Ja zostanę jeszcze przy tych kropkach.
Mhm.
Będą cztery, bo tutaj jakbyśmy rozmawiali, żeby też nie przesadzić w tym skomplikowaniu tego wyzwania.
Mhm.
Jeżeli mówimy o tych trendach konsumenckich, bo widzimy, że z jednej strony konsument chce opakowań bardziej neutralnych dla środowiska, z drugiej, jak ważna jest czysta etykieta, pochodzenie surowca, z trzeciej mamy pewnego rodzaju, wspomniała Pani fleksitarian, ograniczenie spożycia mięsa, wychodząc z założenia, że dieta roślinna jest bardziej zdrowa i bardziej przyjazna dla środowiska. Kolejny bardzo mocno rezonująca kropka, no to dobrostan zwierząt. Też żeśmy o tym rozmawiali, jak on bardzo mocno w tych badaniach, w wynikach badań konsumenckich się pojawia. I w tej odpowiedzi też widzimy przedsiębiorców, którzy inwestują w nowe technologie, produkty, nazwijmy to tak umownie bio czy ekologiczne, w pozyskiwanie mięsa w formie chociażby tej komórkowej, czy alternatywy takie typowo mięsne. Który z tych trendów, nie powiem, że ja tutaj wszystkie wymieniłem, bo tutaj, który z tych takich nowoczesnych trendów przyglądacie się, który może już jest na etapie pewnego rodzaju implementacji?
Mhm. Mogę zacząć od tego, czemu na pewno nie poświęcamy uwagi z punktu widzenia naszej strategii, to znaczy nie poświęcamy uwagi zamiennikom.
Mhm.
Jesteśmy w strukturze bazującej na własnych surowcach, co oznacza, że skupiamy się na przetwórstwie mięsnym i to jest dla nas taki kluczowy wskaźnik kierunku dalszego rozwoju i o tym cały czas myślimy. Natomiast zdecydowanie myślimy o produktach funkcjonalnych, czyli o tym, w jaki sposób do surowca najbardziej generycznego, że znowu wrócę do kurczaka, w jaki sposób nadać mu funkcję i nadać mu taki sposób podania dla konsumenta, który też chociażby zaadresuje trend fleksitariański. I między innymi w tym zakresie prowadzone są projekty. Jeden z nich to projekt naukowo-badawczy realizowany z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, do którego komercjalizacji w tym momencie się przygotowujemy. Już właściwie od stycznia produkty dostępne będą i znajdą się w sklepowych półkach. I to jest produkt, w którym bardzo mocno mówimy o tym, że właśnie generyczny surowiec, będący podstawą, może być produktem funkcjonalnym, czyli dodajemy do niego źródło dodatkowych witamin, czyli warzywa. Korzystamy ze zbożowych, niskokalorycznych panierów, crunchów, które powodują, że dobrze znane nuggetsy, medaliony, czyli to, co znamy i z kuchni naszej domowej, ale też fast foodowej, nabiera prozdrowotnego i funkcjonalnego sposobu podania i konsument dobrze znany sobie produkt może właśnie kupić, ale w wersji o zupełnie innych walorach prozdrowotnych. Więc to jest ta nasza odpowiedź właśnie na też to zmieniające się otoczenie, na zmieniające się wymagania konsumenckie tych najmłodszych generacji Z, tak, która już przebojem wchodzi w półki i zaczyna też już coraz więcej swoich budżetów tam zostawiać. Także to taki, myślę, kluczowy dla nas też temat na rok 2024. A poza tym też bardzo mocno myślimy o tym, w jaki sposób wejść już do funkcjonujących kategorii z produktami, jakich też dotychczas nie było. I stąd de facto od kilku dni już, nie wiem kiedy będzie emisja, ale to stąd mówię, że już dostępny, bo bardzo świeży temat. Rozpoczęliśmy też naszą aktywność w kategorii najwięcej ważącej w całym koszyku wędliniarskim, czyli w parówce. Nasza brandowa parówka już jest dostępna i to jest połączenie znowu naszego kurczaka z dodatkowym udziałem mięsa białego indyka, co też jest nowością i też pokazuje, że zalistowanie tego produktu w półkach, że jest zapotrzebowanie na to, żeby też coś nowego w kategorii tak silnie zdominowanej przez naszych konkurentów dotychczas, też pojawiło się coś nowego i taki też nowy, świeży powiew od stycznia, na pewno w większej skali, bo na razie zaczęliśmy produkt pokazywać in-outowo, a w większej skali na pewno od stycznia. Także z jednej strony budujemy zupełnie nowe przesłanie w oparciu o produkty, które wcześniej nie było, właśnie produkty funkcjonalne, a z drugiej strony adresujemy kategorie dla nas istotne z punktu widzenia biznesu i też z punktu widzenia właśnie pokazania konsumentowi, że tam, gdzie wydawać by się mogło, że wszystko już było, bądź wszystko jest, jeszcze jest miejsce na nowe produkty i nowe podejście.
No to zaczęła Pani odpowiadać na moje ostatnie pytanie, zanim je zadałem, ale to je w takim razie trochę zmienię, bo właśnie miałem pytać o wyzwania na przyszły rok i o sposób odpowiedzi. I w tej kategorii nowe produkty czy zmiany w produktach istniejących to w zasadzie już wiemy, ale może jeszcze jakieś inwestycje, może jakieś przejęcia. Co jeszcze w przyszłym roku nas czeka z Państwa strony?
Z naszej strony na pewno dużo się będzie działo właśnie w ramach oferty produktowej, w ramach wykorzystania już istniejących mocy, bo spółka Silesia to 5 jednostek produkcyjnych, więc zdecydowanie z punktu widzenia tego, co nas czeka w nowym roku, mamy zasoby produkcyjne, mamy jeszcze gdzie się rozwijać. W związku z tym dla nas priorytetem jest to, żeby jak najlepiej te moce lokować w rynku już w produkcie właśnie przetworzonym. No i zdecydowanie dużym wyzwaniem na ten 24 będzie pojawienie się na kolejnych rynkach eksportowych. To, co wymieniłam, to są głównie oczywiście aktywności krajowe, natomiast o eksporcie nie zapominamy i tutaj też, tak jak zresztą już dzisiaj o tym wspominaliśmy, duże wyzwanie przed nami, przetwórcami, żeby z polskim produktem przetworzonym się na tej arenie międzynarodowej znaleźć i też umieć odnaleźć się właśnie i w segmencie konkurencyjnym, i dotrzeć do konsumenta, bo to są takie, myślę, dwa kluczowe czynniki, które o sukcesie w eksporcie produktu przetworzonego świadczą. A myślę też, że ten 24 będzie istotny z punktu widzenia wszystkiego właśnie tego, co związane z głową konsumenta i z jego nastawieniem i z jego decyzjami, wyborami, więc też planujemy aktywizację naszych działań stricte komunikacyjnych, marketingowych. Dotychczas one się działy bardzo mocno przy półce w ramach takiej polityki trade'owej, a teraz planujemy, żeby też konsument trochę więcej dowiedział się o nas z innych kanałów komunikacji, więc na pewno będzie ciekawie.
A jak Pani podsumowuje tak już na koniec po ludzku ten ostatni czas pełen wyzwań? Słowo klucz, <laughs> słowo sponsoruje dzisiejszy program.
Obok kabanosów, tak jest.
Tak.
<laughs>
Masz odpowiedź.
<laughs> Jest tyle wyzwań codziennie rano myśli Pani na pewno, co Panią znowu nowego czeka, jakie wyzwanie na Panią czeka. Ale z drugiej strony, gdyby nie one, to ilu rzeczy byście nie zrobili?
Albo nie zrobili w tej chwili, do tej pory.
Tak, zdecydowanie. Ta motywacja pewnie byłaby zupełnie inna, gdyby nie te czynniki zewnętrzne, gdyby nie, tak jak wspomniałam, konkurencja. I to nie tylko konkurencja nasza, wędliniarska czy producencka w branży mięsnej, ale też właśnie konkurencja zamienników. A mówiąc w ogóle szerzej, konkurencja wszystkich tych, którzy o dostępność w żołądku konsumenta walczą. Czyli cała branża nabiałowa, cała branża związana z produktem, który się może znaleźć na kanapce, tak? To też są jakieś humusy, to są wszystkie pasty, tym podobne rzeczy. Więc de facto no, z czym się budzę codziennie rano? No właśnie z pytaniem, jak to zrobić, żeby cały czas nie tylko być w grze, ale żeby jeszcze <laughs> docierać szerzej i dalej. Nie wiem, czy to po ludzku, ale chyba tak. Natomiast rzeczywiście jest tak, że na koniec dnia w tym naszym biznesie chodzi o to, czy konsument stojąc przy półce wybierze plaster sera żółtego, plaster wędliny, a może, nie wiem, jeszcze coś, jakieś inne smarowidło na kanapkę. Zje to w spokoju ducha, że kupił dobrze za fajną cenę. A jeszcze mamy nadzieję, że za chwilę pomyśli o tym, że ma ten produkt od dostawcy czy producenta, tak, który jest świadomy i odpowiedzialny, bo to chyba do tego zmierza.
Bardzo pięknie dziękujemy. Pani Marietta Stefaniak, wiceprezes zarządu do spraw strategii rozwoju Zakładów Mięsnych Silesia S.A.
Dziękuję bardzo.
była naszym gościem. Bardzo dziękujemy.
Dziękuję.
Rozmawiali Michał Siwek, Wojciech Szeląg.
Uprzejmie dziękuję.
Kłaniamy się nisko. Do zobaczenia.